Zorganizuj pracę tak, żebyś w przewidywalnych momentach dnia był dostępny dla swojego personelu, dla swoich klientów, dla oddzwonienia do swoich klientów, na spotkania ze swoimi klientami. Możesz użyć Calendly, możesz użyć jakiegokolwiek innego systemu rezerwacyjnego, który ułatwi Ci i skróci Ci proces rezerwacji wizyt w Twojej kancelarii. Możesz wyznaczyć bloki, w których mogą się umówić do Ciebie nowi klienci i bloki, w których mogą się umówić dotychczasowi klienci. Calendly albo inny system rezerwacyjny może Ci to umożliwić i ułatwić. Wydatek rzędu kilkuset złotych rocznie nie jest istotnym wydatkiem w kancelarii, tym bardziej, że czas poświęcany, przynajmniej przeze mnie, na to, żeby uzgodnić 10 albo 12 terminów z klientem, był czasem zmarnowanym dla mnie. Skoro może to za mnie zrobić narzędzie informatyczne. Klient wchodzi, widzi mój kalendarz, widzi, kiedy mam sloty i rezerwuje sloty. I mam różne rodzaje eventów dla różnego rodzaju spotkań. Jeden rodzaj eventu jest dla podcastów, jeden dla superwizji, jeden dla programu rocznego, a superwizja jest w trzech odmianach. Możesz tak to zorganizować, uprościć sobie. Wywal rzeczy, których nie możesz robić, albo nie chcesz robić, albo nie lubisz robić innym, albo zleć je narzędziom informatycznym. Krótko mówiąc, zachęcam Cię do poukładania po swojemu. Układaj po swojemu.